Przykro mi, że przez naszą sprzeczkę zgniotły się twoje babeczki.
Czasem tak bywa.
Pomogę ci upiec nowe. Znam doskonały przepis z kremem z suszonych śliwek.
Tak, są pyszne, jeśli lubi się obrzydliwe ciastka.
Dzięki, Bójko, na pewno są świetne.
<clears throat> Panie Makerbaker, został pan zaproszony do stolika księżniczki Forsiastej.
Rety, to w luksusowej części stołówki.
Super! Eleganckie żarcie? Nadchodzimy! Bajko, przynieś mi elegancki strój.
Dobrze.
Bardzo mi przykro, dziewczęta, ale to zaproszenie dotyczy jedynie pana Makerbakera.
Dobra, to pa! Luksus, nawet stolik ma koszulę.
Witaj, Bary.
Hej, jesteś panią, która zgniotła mi babeczki.
O, pamiętam, kim jestem. Nasz dzisiejszy obiad przygotowało czternastu najwybitniejszych kucharzy na świecie.
Uuu. A! O, mama czasem każe mi nosić takie śliniaki.
Ach, Bary, porzućmy całą tę gadkę szmatkę. Już zdecydowanie za długo bawimy się w podchody.
Ja się w nic nie bawiłem. Chodzę, jakbym się skradał. Mój lekarz twierdzi, że mam wykrzywione stopy.
Bary, bardzo się o nas martwię. Widzisz, taka dziewczyna jak ja i taki chłopak jak ty, co ludzie powiedzą? Nie wolno nam, Bary, nie wolno nam!
Hej, mam serwetkę w łabędzia.
Słuchaj, Bary, wszyscy wiemy, co jest między nami.
Chodzi ci o świeczkę?
Mój drogi Bary, dajesz nam nadzieję, że ty i ja moglibyśmy czasem...
Muszę już lecieć. Dzięki za jedzonko.
Bary!
U, omal bym zapomniał.
Tak?
Ty pójdziesz ze mną, maluchu.
Bary, stój! Forsiasta ekipo, jesteście najlepszymi przyjaciółmi. Wiadomo, że skoro wam płacę, to wymagam.
Kochane pieniążki!
Ełe, ełe, oh yeah!
Mogę was o coś spytać? Byliście kiedyś zakochani?
Kiedyś myślałem, że się zakochałem, ale okazało się, że to zwykła niestrawność.
Też to miałem, gościu, wiadomka.
Ełe, ełe, mm.
Nie! Chodzi mi o prawdziwą miłość.
Forsiasta, może jestem przekupna i każdego mogę zbić za kasę. Ale chętnie dam ci małą radę, jak kobieta kobiecie. Jeśli kogoś kochasz, nie możesz tego ukrywać. Musisz mu powiedzieć, co czujesz. Łapiesz?
<gasps> Masz rację! Dzisiaj mu powiem. Życz mi szczęścia! Co ja mówię, nie potrzebuję szczęścia! Jestem wspaniała!
Przyjdź do nas, o której chcesz, Bary. Upieczemy te babeczki raz, dwa.
Brzmi świetnie.
Brawurko, wolałabyś ciągle mówić jak kaczka, czy wciąż chodzić jak pingwin?
Proste. Kwa, kwa, mała.
Ogromnie cię przepraszam, naprawdę nie chciałam. Nie uszkodziłam ci ręki? Daj, zobaczę. O, chyba jest cała. A boli cię?
Nie, jest dobrze.
O, świetnie. Wpadniesz wieczorem?
Tak. Wspaniale! Babeczki!
Ale ja byłam jego babeczką. Bary, czekaj! Nie słuchaj tego syreniego śpiewu! Mój kochany Bary!
Sorry, forsiasta! Ten chłopak jest teraz mój! Tylko mój!
Wiedziałam, że Bójka zawsze mi wszystkiego zazdrościła. Pieniędzy, urody, a teraz mojego serca. Ach, wiesz, Bójko, nie pozwolę ci zabrać mojego Barry'ego! Ja nie pozwolę ci! Cornelius!
Tak, księżniczko?
Dziś wieczorem mam randkę. Myślę, że przebiorę się w coś jakby bardziej destrukcyjnego.